Siemano, ja jestem xNif, to jest kolejny na moim kanale. Dzisiaj gramy w Ravenfielda z Antkiem. Antkiem był przed chwilą live i teraz nagrywamy. No przed chwilą. Dla was to było wczoraj ten live, bo my nagrywamy to na jutro po live'ie, także tego. Dobra, co by sobie... Dobra, chyba dobry nawet, tylko to bym sobie zamienił. Z supresorem chcę. I... A dobra, na razie niech będzie to. I lecimy. Antek też będzie zaraz grał, tylko na razie ja pierwszą rundę zrobię. Przestawiliśmy trochę tych ustawień. Żeby wygrać, teraz trzeba zdobyć 300 punktów i czeka się na spawn z 0 sekund. Czyli po prostu natychmiastowo nas respi. Dawaj, ładuj się. Chyba przez to... No dawaj. Co jest? Dobra. Chyba... Aha, czyli się nie da. Nie można? No i co? No.
Nie, weź jako pasażer.
Zobaczymy, jak w helikopterze nam pójdzie. W na pewno wiem, że się podlatuje do góry. I teraz nic nie robię. Okej. A myszką w ogóle się nie można ruszać. Super. Nie, no wiedziałem! Dobra, super. Skinąłem, no to sam się zabiłem. O, jeszcze jednego zabiłem, no super. Ech. Tam se leży. Zlatuję, dobra. O matko, jak to jest głośne. Zaczekajcie. Za głośne. Tylko czekajcie, tutaj się... A nie, no jest. Jeszcze za głośne. No nie, co ja zrobiłem, kurde.
Nawet do. Ja bym poszedł do jeepa jako pasażer.
No właśnie też tak zrobię. Albo nie wiem. Tylko nie. Nie tak, nie tak, nie tak. No nie tak. Dawaj, dawaj. No, o, jest. Dobra. Proszę, niech ktoś wejdzie do tego czołgu. Jest, brawo. Dobrze. Tylko cały czas muszę zmniejszyć głośność. Okej. No jedź.
No jedź.
No widaj, bo ja już idę.
Jak to idzie? Nagrywamy. Z kamerą.
Daj mi jedną rundę to daj.
Ech.
No, to ostatnia. Wyjdę.
No, czyli teraz będzie Antek grał. Shiftem. Nie skakuj tego.
To nasi. No, działko. Okej. To sobie poidziemy. Ło! Co się tam dzieje? Dobra. Wszystko pod kontrolą. Dobra, okej. Wszystko. Co tam się dzieje, proszę państwa? Cóż za bitwa! Druga wojna światowa. Okej. No co za... No idź. Okej. Jeśli mnie nie podwieziesz na pizzę, to cię zastrzelę. No, od razu posłuchał. Do ataku! Gdzie on jedzie? Co ty No comments.
Pijany kierowca.
What's that? Dobra, o. A nie. No to tak, idziemy tutaj na górkę, kampić. Okej, dobre miejsce. Niebiescy ludziki, niebieskie ludki z farby podbijają Amerykę.
Zaraz wygracie, człowieku, ma jeszcze 115 macie.
Dobra.
100, ale oni też mają już 100.
Oj. Za chwilę będzie remis.
Już jest.
O nie, przegrywamy.
Jednym punktem przegrywacie.
No co, on śpi?
Nie, on już żyje. A nie, czekaj. Uśmiechnij.
<laughs> Łata. Dobra.
Ej,
O!
wierzyłeś zatrąbić.
Deploy, deploy, szybciej! Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra. What's? Oj, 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 oj. Ojej, więcej ich. Fo! Dobra. Oj, przegrywamy 10 malutkami z farby. Dobra, idę do auta. Choć zepsutego, ale idę. A, ten jeden. Jeden z nich jest dobry. O, może nie. Ale okej. Działa, to jest ważne. Pokażę wam metodę najłatwiejszą i najniebezpieczniejszą.
Przy okazji można What? <laughs> Pasażer na gap.
No co tam się dzieje? Nie, no nie wierzę. Była to metoda najmniej skuteczna, mam nadzieję. O, dobra. Chodzimy do czołgu i... Oj! Nie ma. I... Okej. No ty, co ty robisz? Czekaj na światła. Dobra, uwaga, z buta wjeżdża. O.
Przejechałeś twój. Nagrywamy!
Już. Dobra, idziemy tam, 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 tam. Oj, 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 za chwilę możemy przegrać. Bo już jest 272 dla nich. 76. Mało o kurde. O ty.
Co to było?
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, ziom, nie wiem jak to będzie.
Co?
O, jest łódka, jest łódka.
Możesz teraz jechać, po prostu usiadłeś dobrze.
O Jezus, o Jezus, ja się topię, ja się topię. Nie... Uff.
Dawaj wsiadaj.
Mogę was zastrzelić. Nie, nie, nie będę taki chamski. A coś... O, o, o. Coś się laguje. Mam nadzieję, że to... Okej, poszedł. I... Okej, idziemy na górkę. Albo na kamień. No nie wiem w sumie. Dobra, na górkę. To jest najlepsze miejsce moim zdaniem na tak zwane kampienie. O. Okej. Dobra, już idę.
Nie, dobra, bez sensu. Robiliśmy już live, to bez sensu.
Rozwalamy wszystkich.
Może zdążysz przegrać.
Za chwilę przegramy i zakończymy tą rundę i moje granie.
Nagrywanie.
I stery przejmie oczywiście xNif.
Jak przegrasz, to kończymy nagrywanie.
Okej.
Przecież nie będę cię, kurde, zostawiał samego z moim panem.
Dobra. Okej. Runda zaraz się skończy, więc za chwilę się żegnamy. xNif chciał puścić te... No oczywiście. Przegraliśmy. No, łatwo było. Łatwo.
Gdzie tak zdejmujesz okulary? Dobra. Ziomeczki, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Siadaj. <laughs> Jeżeli chcecie więcej Ravenfielda, to zostawcie łapkę w górę i zasubujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami.
Ten odcinek powstał dlatego, bo xNif powstało mało odcinków o Ravenfieldzie i
Się mówi Ravenfield, no ja nie mogę. Ravenfield.
no właśnie dlatego.
Raven. Dobra, dalej.
Dobra, dajcie lajka i ci co...
Nara. Piszcie komentarz, że czy wam, czy...
Czy wam się podobało i oczywiście zasubskrybujcie. Dziękujemy.
Lecę, gdzie? Tu, o, nara.